Witam uprzejmie na konferencji prasowej e, wspólnie z panią Darią Benke, członkinią zarządu powiatu gnieźnieńskiego, a od środy również e, przewodniczącą zarządu powiatowego Nowej Lewicy w Gnieźnie. E, Szanowni Państwo, dzisiaj e, chcielibyśmy wspólnie przedstawić trzy tematy. E, <clears throat> Dwa, jedno przyjęte już przez parlament i podpisane przez prezydenta, a drugie przyjęte przez Sejm, a trzecie związane z bieżącą działalnością. Rozpoczniemy od tego, co było długo oczekiwane, ale też było przedmiotem długich dyskusji wewnątrz koalicji, mianowicie ustawy o asystencji osobistej. Taki projekt prezydenta Andrzeja Dudy znajduje się już w parlamencie i czekaliśmy na projekt rządowy. Jest, uprzejmie proszę, Daria.
Szanowni Państwo, brak systemowego wsparcia w postaci asystencji osobistej no, wymuszał już, żeby powstała regulacja, która pozwoli wspierać osoby legitymujące się orzeczeniem o niepełnosprawności. I w ten sposób rząd przyjął ustawę o asystencji osobistej. To może zacznę od tego, jak było. Żeby móc mieć przyznanego asystenta osobistego osobie niepełnosprawnej, w latach poprzednich w ramach Funduszu Solidarnościowego były przyznawane środki finansowe dla powiatu lub też dla organizacji pozarządowej, do której zgłosiły się osoby niepełnosprawne, które wymagały takiej asystentury w ramach funkcjonowania w życiu codziennym. Ta asystentura to tak naprawdę pomoc w codziennych sytuacjach w życiu, to pomoc w dotarciu do lekarza, to pomoc w przygotowywaniu posiłków, to pomoc w codziennej higienie ciała. Także to jest tak naprawdę osoba, która ma pokazać, ale także usprawnić to funkcjonowanie osoby niepełnosprawnej. W praktyce wyglądało to tak, że rocznie dla osób ze znacznym stopniem niepełnosprawności i z niepełnosprawnością sprzężoną, czyli taka osoba, która ten symbol niepełnosprawności posiadała w liczbie co najmniej dwóch, otrzymywała rocznie maksymalnie osiemset czterdzieści godzin takiej asystentury, czyli w przeliczeniu było to siedemdziesiąt godzin miesięcznie. Nowy projekt ustawy zakłada, że z asystenta skorzystają osoby od osiemnastego do sześćdziesiątego piątego roku życia, które otrzymają co najmniej osiemdziesiąt punktów w skali potrzeby wsparcia, który dzisiaj która dzisiaj jest orzekana przez Wojewódzki Zespół do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności i od dwa tysiące trzydziestego roku także młodzież od trzynastego roku życia. Ustawa ta ma wejść od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Dlaczego? Otóż jeszcze osoby, które nie zawnioskowały o ustalenie tego poziomu wsparcia, to jest ten czas, żeby złożyć wniosek. Wiemy już dzisiaj z doświadczenia, że tych wniosków jest tak dużo, że wojewódzkie zespoły zwyczajnie nie wyrabiają się w terminie ustawowym trzech miesięcy wydania decyzji o ustalenie poziomu wsparcia, stąd też odłożenie w czasie. Jeżeli chodzi o wynagrodzenie asystentów, czyli osób, które mają wspierać te osoby legitymujące się orzeczeniami, ma to być przedział od czterdziestu dziewięciu do pięćdziesięciu pięciu złotych brutto na godzinę, zależnie od okresu potrzeb osoby z niepełnosprawnością. Jak będzie wyglądało to w praktyce? Otóż zwiększen-, zwiększony wymiar godzin tej asystencji. Przede wszystkim należy zwrócić na to uwagę, że osoba ze sprzężoną niepełnosprawnością może liczyć nawet na dwieście czterdzieści godzin tej opieki, tego wsparcia tego asystenta. W pierwszym roku do dwustu godzin, w drugim roku do dwustu dwudziestu godzin. Projekt zakłada wsparcie na maksymalnie trzy lata, natomiast minimum rok. Dzisiaj wyglądało to tak, że kiedy osoba niepełnosprawna składała wniosek, czy do samorządu powiatowego, czy gminnego, często te środki no, były na tyle małe, że starczały tylko na dziesięć godzin tej asystentury, na skutek czego te osoby albo rezygnowały, albo szukały samorządu, w którym tą liczbę, ta liczba tych wniosków była mniejsza i z automatu liczba godzin przyznanych dla osoby niepełnosprawnej była dla nich korzystniejsza. To rozwiązanie pozwala przede wszystkim zagwarantować wysoką jakość usług oraz dopasowanie ich do potrzeby osoby z niepełnosprawnością, ponieważ, drodzy Państwo, no w życiu codziennym często te osoby niepełnosprawne są na tyle ograniczone, że angażują się w ich pomoc w funkcjonowaniu rodzina czy znajomi, z racji tego, że są one niezdolne do samodzielnej egzystencji. Jeżeli chodzi o asystenta osoby niepełnosprawnej, to może być to osoba, która posiada odpowiednie kwalifikacje, takie jak ukończony kurs asystenta osoby z niepełnosprawnością lub opiekuna medycznego, lub taka, która posiada co najmniej sześciomiesięczne doświadczenie z pracy, może być to także wolontariat z osobą niepełnosprawnych, z niepełnosprawną, ale zwyczajnie może być to osoba wskazana przez osobę niepełnosprawną. I co najważniejsze, ustawa też zakłada tą dobrowolność i to wskazanie przez osobę niepełnosprawną do świadczenia tej pomocy, czy też w miejscu zamieszkania, czy w funkcjonowaniu w społeczeństwie.
Dlaczego takie rozwiązania? Drodzy Państwo, rośnie nam coraz liczba osób z orzeczeniami o niepełnosprawności i co trzeba powiedzieć, w powiecie gnieźnieńskim mamy corocznie ponad trzy tysiące nowych osób, tak to nazwę, które przychodzą i które otrzymują to orzeczenie o niepełnosprawności. I to pokazuje, że na przestrzeni ostatnich lat co roku ta liczba wzrasta w przedziale między trzysta a czterysta orzeczeń. Funkcjonowanie tych osób w społeczeństwie jest dla nas bardzo ważne, żeby one były aktywne, żeby na tyle, na ile to rozwiązanie daje możliwości, żeby z tego korzystać. Ale co też należy zaznaczyć, daje to też możliwość zatrudnienia osób i wprowadzenia ich na rynek pracy, ponieważ taki asystent osoby, osobisty osoby niepełnosprawnej, no, przy założeniu tej maksymalnej ilości godzin to jest wynagrodzenie ponad osiem tysięcy złotych no, w skali miesiąca dla takiej osoby, więc mamy tutaj też wartość dodaną dotyczącą zatrudnienia osób, które no, nie są też z obszaru spowinowacone z osobą niepełnosprawną, bo to też należy zaznaczyć, że asystentem nie mogą być rodzice ani rodzeństwo. To też ma na celu wykluczenie pewnych konfliktów i sytuacji takich niekomfortowych, które mogłyby stanowić dla tej osoby opiekowanej. I to tyle chyba z tych najważniejszych informacji.
Dziękuję. Klub Parlamentarny Lewicy złożył również własny projekt tej ustawy. Stąd praca w Komisji Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej będzie kontynuowana właściwie po skierowaniu tych projektów, odbyciu pierwszego czytania nad trzema projektami, a tym już złożonym wcześniej projektem prezydenckim, a rządowym oraz poselskim. Takim dobrym obyczajem jest to, że wiodącym projektem zawsze jest projekt rządowy. I kolejna rzecz, o której mówiła Daria, że to jest jakby pierwszy etap rozwiązań adresowanych do osób z niepełnosprawnościami, bo przecież po sześćdziesiątym piątym roku życia proporcjonalnie jest stosunkowo najwięcej, ale chodziło o to, żeby stworzyć mechanizm dający możliwość aktywizacji społeczno-zawodowej tychże osób, czyli żeby one mogły normalnie funkcjonować w społeczeństwie, to ta formuła prawna w pierwszej kolejności, natomiast inne będą adresowane do właśnie osób, które mają świadczenia emerytalno-rentowe. Przechodzimy do kolejnych rzeczy. Można tam przycisnąć, bo kolega zostawił, czy to mój, czy swój. O.
Do kolejnych, mianowicie w czwartek trzydziestego października prezydent Karol Nawrocki podpisał nowelizację ustawy o sporcie, która zakłada wyłączenie spod norm hałasu obiektów sportowych, w ramach których dzieci, młodzież, obywatele korzystają z nich w ramach szkolenia sportowego, aktywności sportowej o charakterze szkolnym czy rekreacji i aktywności fizycznej. Chodzi o takie obiekty sportowe <clears throat> jak boiska, siłownie, korty, lodowiska, oczywiście siłownie plenerowe, skateparki, rolkowiska. I korzystanie z nich przez każdego z obywateli traktowane jest jak korzystanie ze środowiska naturalnego, o którym mówi ustawa o ochronie środowiska, czyli jak masz prawo korzystać na określonych zasadach z pójścia do lasu, to masz również prawo korzystania w tym środowisku z obiektów sportowych. To rozwiązanie pojawiło się um, wtedy, kiedy był konflikt, kiedy sąd uznał um, <clears throat> w jednym z miast, zakazał korzystania z Orlika, a prezydenta tego miasta w związku z tym, że nie zapłacił kary, miał, krótko mówiąc, pójść do więzienia i wtedy rozpoczęła się jakby taka debata. Rząd przygotował stosowny projekt. Nie załatwiono tym projektem ważny dla funkcjonowania sportów motorowych kwestii hałasu, na przykład na torze w Poznaniu. Tamten konflikt toczy się od wielu lat, kiedy ponad pięćdziesiąt lat temu powstawał tor, nie było tych siedlisk wokół toru, a z czasem a te miejsca były zabudowane. Obok też przecież jest lotnisko. W związku z tym um, istnieje też niebezpieczeństwo zamknięcia jednego z trzech takich torów w Polsce, a właściwie to jest jedyny tor, który posiada licencję europejskich i światowych federacji do odbywania zawodów sportowych, ale nie tylko zawodów sportowych, bo to się wiąże również z kwestiami bezpieczeństwa, bezpieczeństwa ruchu drogowego. Tam również służby przeprowadzają własne szkolenia i ćwiczenia, stąd Senat chciał jakby i złożył tutaj stosowną poprawkę, niemniej jednak konstytucjonaliści uznali, że do tego rozwiązania trzeba nowej ustawy i tutaj Komisja zwróciła się do Ministerstwa Środowiska i Ministerstwa Sportu, żeby przygotowali jednak nowelizację ustawy o ochronie środowiska, bo to jest innego rodzaju hałas. Po drugie, jest tam prowadzona również działalność gospodarcza. W związku z powyższym <clears throat> powinny być to inne normy niż te przewidziane w ustawie dla tych powszechnych obiektów sportowych i korzystania jakby w formie powszechnej. Najistotniejsze, że do końca listopada ta ustawa wejdzie w życie i można powiedzieć, będą te obiekty sportowe w sumie bardziej bezpieczne w sensie <clears throat> ich zamykania przez sądy. Druga <clears throat> kwestia bardzo istotna. W maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dzięki wówczas opozycyjnej, opozycyjnego Sojuszu Lewicy Demokratycznej, który zagłosował wspólnie z częścią Prawa i Sprawiedliwości, przyjęto Krajowy Plan Odbudowy dla Polski. Komisja Europejska przyjęła nasz polski Krajowy Plan pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i właściwie straciliśmy półtora roku, bo polski rząd nie złożył ani jednego wniosku do grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy to koalicja piętnastego października złożyła pierwszy wniosek o płatność, jeśli chodzi o Krajowy Plan Odbudowy. Do tej pory wpłynęło do Polski sześćdziesiąt siedem miliardów, a ostatnia transza, czyli ta grudniowa z czwartego i piątego wniosku ma wynieść dwadzieścia sześć miliardów, czyli łącznie dziewięćdziesiąt trzy miliardy złotych wpłynęło do Polski. To i tak jest dopiero trzydzieści siedem procent tego, tych środków, które należą się Polsce, bo to ma, ma być sześćdziesiąt miliardów, czyli około dwieście pięćdziesiąt pięć miliardów, sześćdziesiąt miliardów euro, czyli około dwieście pięćdziesiąt pięć miliardów złotych, z czego sto siedem miliardów złotych to są dotacje, a sto czterdzieści siedem nisko oprocentowane pożyczki. Niemniej jednak to jest moim zdaniem bardzo istotne, bo po pierwsze środki te wpływają na rozwój, na inwestycje. W przyszłorocznym budżecie przewiduje się, że inwestycje wyniosą osiem procent. Te inwestycje publiczne i prywatne to jest jeden z elementów właśnie tej, tego rozwoju planowanego na poziomie trzy i pół procent P K B. A po drugie, to też szansa na wzrost płac w sektorze przemysłowym, który planowany jest na sześć i cztery dziesiąte procent, a inflacja na trzy procent, więc jest szansa na realny wzrost płac w, w gospodarce.
Polska jako pierwszy kraj dostała zgodę i wyodrębniła ze środków Krajowego Planu Odbudowy dwadzieścia miliardów złotych w celu powołania Funduszu Obronności i Bezpieczeństwa. Ten Fundusz Obronności i Bezpieczeństwa będzie przeznaczony na między innymi obronę cywilną, infrastrukturę wojskową, produkcję na rzecz obronności, budowę schronów i miejsc pracy związanych z cyberbezpieczeństwem i obronnością. <clears throat> Ma być to prowadzone, ten fundusz, przez spółkę celową, w, oczywiście w porozumieniu i współpracy z Bankiem Gospodarstwa Krajowego, który będzie miał możliwość również z tego funduszu udzielania niskoprocentowych pożyczek dla samorządów. Na przykład jest droga obronna, która będzie wypełniała również funkcję tej drogi obronnej, to samorząd będzie mógł skorzystać z tej niskoprocentowej pożyczki, czy budowę schronów, czy budowę miejsc schronienia. Warto dodać, że do tych, do tego Funduszu Obronności co roku jest następny komponent, w tym roku to jest szesnaście miliardów, w przyszłym roku siedemnaście, na ochronę ludności i obronę cywilną z budżetu państwa. W tym roku po raz pierwszy uruchomione, w przyszłym roku kontynuacja. Myślę, że nastąpi zmiana tej ustawy systemowej o ochronie ludności i obrony cywilnej, żeby te projekty związane z inwestycjami w tym obszarze, zwłaszcza miejsc chronienia i schronów, można było realizować przez wiele lat. Na początku to są głównie zakupy służące bezpieczeństwu, ale też i przeciwdziałania sytuacjom nadzwyczajnym, a z czasem znaczące środki, które w budżecie państwa są przewidziane i będą realizowane łącznie z tym takim dwuletnim krajowym planem ochrony ludności i obrony cywilnej.